Dlaczego wentylacja grawitacyjna już nie działa? Celowo podkreślam słowo już, bo kiedyś wystarczała. Ale kiedyś nie mieliśmy okien 3-4-szybowych, kiedyś nie mieliśmy tak ocieplonych konstrukcji naszych budynków. Kiedyś poprzez proces tak zwanej infiltracji powietrze właśnie przez nieszczelne przegrody dostawało się do środka Twojego mieszkania. Tam ogrzane miało możliwość wypłynięcia poprzez komin. Tym samym ruch powietrza w Twoim budynku odbywał się. Ale dzisiaj budujesz dom bardzo energooszczędnie. Inwestujesz w okna, które mają minimalizować straty ciepła. Więcej, inwestujesz w bardzo dobrą izolację swojego budynku. Tworzysz termos. Powietrze nie wpływa do budynku. Komin przestał pracować. Więcej, kominem bardzo często powietrze cofa się do Twojego mieszkania, a jest to powietrze chłodne. Ratując się przed mokrymi oknami, mokrymi parapetami, wilgocią, otwierasz okna. W tym momencie Twój rachunek ekonomiczny przestaje się zgadzać. Zastanawiasz się, po co władowałem tyle pieniędzy w energooszczędny dom, skoro i tak otwieram okna. Minus 10 na dworze zimą, plus 20 w mieszkaniu. Powietrze, które wpuszczasz, bo jesteś do tego zmuszony do mieszkania, musi się ogrzać. Twoja pompa, twój piec, twój kocioł elektryczny daje o sobie znać. Rachunek ekonomiczny się nie zgadza. I tu przychodzi z ratunkiem rekuperacja. To jedyne rozwiązanie, które pozwala na stałą wymianę powietrza w Twoim domu, na zapewnienie komfortu, zarówno pod kątem wilgoci, świeżości, a więc i zapachów, jak również pod kątem ergonomii. Twój rachunek na nowo zaczyna się bilansować korzystnie, bo odzyskujesz ciepło, za które już zapłaciłeś. Dzięki rekuperacji zachowujesz stałe temperatury, minimalizujesz koszty ogrzewania swojego budynku i w tym momencie zaczynasz mówić o tym, że Twój budynek jest energooszczędny i jest tani w utrzymaniu.